Horoskop Ezosfera. Nazywam się Michał Komorowski i przedstawię Ci teraz horoskop na październik dwa tysiące trzynastego roku. Jeśli chcesz otrzymać horoskop na swój telefon komórkowy, wyślij do mnie dwa es em esy o treści I N T sto trzydzieści pięć, Twój znak zodiaku, na numer siedemdziesiąt trzy pięćdziesiąt pięć. Płacisz jedyne trzy złote i sześćdziesiąt dziewięć groszy za takiego es em esa. Baran. Miłość. Kochany baranie, obawiam się, że zła passa w miłości będzie Ci towarzyszyła już drugi miesiąc. Widać przy Tobie rozczarowanie i rozgoryczenie. Gwiazdy podpowiadają, abyś skupił się teraz na obowiązkach i kwestiach zawodowych. To nie czas na miłość. Praca i finanse. W tej sferze życia doświadczysz zdecydowanie więcej radości i zadowolenia. Widać przy Tobie wielkie marzenia, które lada moment zaczną się realizować i dostarczać Ci realnych korzyści. Twoje kontakty zagraniczne również dostarczą Ci niespodzianek. Byk. Miłość. Również w Twoim przypadku nie mam dobrych wieści. Twój trudny charakter właśnie teraz da o sobie znać, a otoczenie zacznie stanowczo reagować. Jest w Twoim otoczeniu ktoś, kto Cię bacznie obserwuje i niekoniecznie jest to Twój cichy wielbiciel. Praca i finanse. Z reguły nie masz szczęścia w grach losowych. Kasynie i ogólnie rzecz ujmując darowizny Ci nie sprzyjają. Jednak październik zdecydowanie odmieni tę złą passę. Spróbuj swojego szczęścia, a na pewno uda Ci się coś wygrać. Bliźnięta. Miłość. Od jakiegoś czasu walczycie same ze sobą, ze swoimi emocjami, ambicjami i tym, co gra w waszej duszy. Ten miesiąc przyprowadzi do waszego życia konieczność podjęcia ważnych, życiowych decyzji w kwestii uczuciowej. Czekają was trudne rozmowy i ostra wymiana zdań. Praca i finanse. Niestety los na pewno nie będzie wam sprzyjał teraz w pracy. Tam czekają was plotki, pomówienia, ale również i rozczarowanie w postaci zagrożenia waszej pozycji zawodowej. Bądźcie teraz czujne i uważne. Jeśli chcesz otrzymać indywidualny skrypt runiczny na swój telefon komórkowy, wyślij do mnie dwa es em esy o treści I N T sto trzydzieści pięć runy na numer siedemdziesiąt trzy pięćdziesiąt pięć. Zapłacisz jedyne trzy sześćdziesiąt dziewięć za takiego es em esa, natomiast będziesz wiedzieć, jakie wibracje będą Cię chroniły właśnie w miesiącu październiku.
Rak. Miłość. Ty, raku, od dłuższego czasu czekasz na zmiany. Jednak twoja wyjątkowo skomplikowana osobowość stawia cię w tej niezwykle komfortowej sytuacji, że nic nie robisz i czekasz, aż wszystko samo się zadzieje, a problemy po prostu same się rozwiążą. Nic bardziej mylnego. Albo weźmiesz się w garść, albo twoje życie po prostu jeszcze bardziej się pokomplikuje. Praca i finanse. Dostaniesz ofertę wyjazdu w daleką podróż do pracy. Zastanów się dobrze, bo ta decyzja może zmienić twoje dotychczasowe życie. Gwiazdy podpowiadają, że od października zacznie zachodzić w tobie wewnętrzna przemiana. Zaczniesz inaczej patrzeć na to, co się wokół ciebie dzieje. Lew. Miłość. Twój ognisty temperament może wyprowadzić cię na manowce. W tym miesiącu powinieneś być bardziej spokojny, a każdą decyzję przemyśleć aż trzy razy. Nie rób nic pod wpływem emocji. Jeśli jesteś samotny, czeka cię niezwykła, wyjątkowa przygoda łóżkowa. Praca i finanse. Czekają cię spore wydatki. Czeka cię niezapowiedziana wizyta, która będzie cię dużo kosztować. Ten miesiąc wyciśnie twój portfel do ostatniego grosza. Dopiero bliżej zimy możesz liczyć na poprawę i większe wpływy finansowe. Panna. Miłość. Miła panno. U ciebie karta ślubna. Jeśli jesteś samotna, to właśnie teraz możesz spotkać miłość swojego życia. Jeśli natomiast jesteś w związku, to możesz liczyć na to, że twój związek się umocni, a twój partner poprosi cię nawet o rękę. To miesiąc, w którym poczujesz się naprawdę wyjątkowa. Praca i finanse. Z natury jesteś skąpa i dusisz grosze. Jednak październik zmusi cię do większych wydatków. Będziesz musiała zainwestować sporą część pieniędzy, na przykład w lepszej jakości sprzęt. Nie oszczędzaj i nie żałuj pieniędzy na siebie i na swoich bliskich. Jeśli chcesz otrzymać osobiste przesłanie magicznych kluczy na swój telefon komórkowy, wyślij do mnie dwa es em esy o treści I N T kropka sto trzydzieści pięć klucz na numer siedemdziesiąt trzy pięćdziesiąt pięć. Zapłacisz jedyne trzy złote sześćdziesiąt dziewięć groszy za takiego es em esa. Każdy z nas ulega chwilowemu zwątpieniu, gubi się we własnych myślach i uczuciach. Zdarza się, że nie wiemy, co robić, jaką decyzję podjąć, którą drogę obrać.
I bezmyślnie brniemy w ciemny las, w którym ogarnia nas strach, lęk i niepewność. Dopadają nas zmory, które są mocno zakorzenione w naszej stronie cienia, które przypominają o sobie w chwilach naszej słabości. Tarot jest narzędziem, które może Ci pomóc w ucieczce właśnie z Twojego ciemnego i przerażającego lasu. Zapraszam Cię więc w magiczną podróż z moimi kartami Tarota. Zacznij zmieniać swoje życie na lepsze już dziś. Wróżbita Michał Komorowski. Waga. Miłość. Niestety czeka Cię samotność w tym miesiącu. Poczujesz się opuszczona i nikomu niepotrzebna. To trudny miesiąc w kwestii sercowej dla Ciebie. Uciekasz w pracę i swój świat, który jest pełen romantyzmu i prawdziwej miłości. Jest Ci to potrzebne, bo czekają na Ciebie poważne decyzje do podjęcia. Praca i finanse. Tutaj stabilniej czeka Cię daleka podróż, która wpłynie korzystnie na Twoją sytuację finansową. Jednak nadal widzę przy Tobie waleczność i użeranie się z przeciwnościami losu. Jeszcze moment, a Twoje życie zawodowo-finansowe zacznie się układać. Skorpion. Miłość. Jeśli jesteś w związku, to nie mam dla Ciebie dobrej wieści. W Twoim nudnym od dłuższego czasu związku pojawi się osoba trzecia, która zburzy Twój dotychczasowy spokój. I albo zaczniesz pracować nad swoim związkiem, albo Twój związek z hukiem się rozpadnie. Praca i finanse. Tkwisz w martwym punkcie od dobrych kilku miesięcy i nic z tym nie robisz. Twoje plany cały czas są tylko w Twojej głowie. Październik zburzy Twój spokój i nie pozwoli Ci na dalsze lenistwo oraz wykorzystywanie finansowe Twoich bliskich i Twojej rodziny. Miej się więc na baczności. Strzelec. Miłość. Mam dla Ciebie dobre wiadomości, miły strzelcu. Odezwie się do Ciebie osoba, o której długo myślałeś i za którą bardzo długo tęskniłeś. Ta niespodzianka może przerodzić się w prawdziwy szał waszych serc. Jak to się mówi, stara miłość nie rdzewieje. Praca i finanse. Dostaniesz ciekawą ofertę nowej pracy. Okres późnej jesieni to czas wielkich zmian w Twoim życiu zawodowym. Słońce zwiastuje dobrobyt i spełnienie Twoich oczekiwań. Ta jesień zdziała cuda na Twoim koncie w banku.
Jeśli chcesz otrzymać indywidualną analizę czakramów na swój telefon komórkowy, wyślij do mnie dwa es em esy o treści I N T kropka sto trzydzieści pięć czakra na numer siedemdziesiąt trzy pięćdziesiąt pięć. Zapłacisz jedyne trzy złote sześćdziesiąt dziewięć groszy za takiego es em esa. Koziorożec. Miłość. Jesteś zbyt surowy i zbyt podejrzliwy, miły koziorożcu. Tracisz przez swój nieustępliwy charakter. Pamiętaj, że nawet uroda nie pomoże, kiedy w duszy buszuje diabeł. Jeśli szukasz teraz nowej miłości, zmień się, a pojawi się w twoim życiu już teraz. Praca i finanse. Tutaj zdecydowanie stabilnie i przyjemnie. Poczujesz spokój i będziesz mógł sobie pozwolić na chwileczkę zapomnienia w drogim, ekskluzywnym sklepie, czy też w centrum handlowym. Pamiętaj, aby zabrać w podróż, romantyczną podróż, swoją drugą połowę. Wodnik. Do najwierniejszych znaków to ty, kochany, nie należysz, ale teraz miarka się przebrała. Twój partner na pewno ci tego nie wybaczy. Zastanów się następnym razem, czy to, co robisz, jest tego warte? Jeśli jesteś samotnym wodnikiem, teraz możesz działać nawet na kilku frontach jednocześnie. Praca i finanse. W końcu mogę ci wywróżyć stabilizację tej kwestii. Na pewno w październiku nie będziesz narzekał na brak zleceń i na brak pieniędzy w portfelu. To miesiąc, w którym finansowo możesz być naprawdę pozytywnie zaskoczony. Ryby. Miłość. Jeśli nadal będziecie się chowały i czaiły, to nie liczcie na to, że ktoś będzie za wami latał i błagał, byście go pokochały. Jeśli nie zmienicie swojego postępowania i nastawienia do miłości, czeka was samotność w zimowe wieczory. Praca i finanse. Strzeżcie swoich drogocennych przedmiotów, jak oka w głowie. Teraz jesteście narażone na kradzieże, manipulacje i oszustwa. Uważajcie również w pracy, bo tam czają się wasi nieprzyjaciele i tylko czekają na wasze potknięcia. Jeśli chcesz otrzymać horoskop na swój telefon komórkowy, wyślij do mnie dwa es em esy o treści I N T kropka sto trzydzieści pięć, twój znak zodiaku na numer siedemdziesiąt trzy pięćdziesiąt pięć. trzy sześćdziesiąt dziewięć jest to koszt za wysłanie takiego es em esa do mnie.